Ktoś mnie zapytał, co oznacza ta zielona kreska na tej fioletowej stule. Oczywiście to nie bez powodu przywiozłem taką stułę. Chociaż nie zamierzałem o niej mówić. Ta stuła jest prezentem od mojego przyjaciela, księdza Krystiana, który gdy upadł komunizm i gdy dowiedział się, jak jest niewielu chrześcijan na terenie Magdeburga, dawnego DDR, że tylko kilka, 2-3% jest ochrzczonych tam ludzi, opuścił swoje bardzo wygodne kapłańskie życie, bardzo, bardzo dobre, ułożone kapłańskie życie i wyjechał, nie mając nic, do Magdeburga, aby tam z ludźmi być, ewangelizować. Wtedy upadały takie zakłady włókiennicze właśnie w Magdeburgu i on sobie kupił taką maszynę do tkania. Znaczy właściwie prawie za darmo ją otrzymał za kilka euro. Tę maszynę, wtedy jeszcze marek, tę maszynę i wieczorami, kiedy już kończy pracę, ma takie hobby, że siada przy tej maszynie, puszcza piękną muzykę gregoriańską i tka na przykład stuły. To jest jego dzieło, ta stuła właśnie przez niego wykonana i też prezent dla mnie. I ta stuła jest wykonana z wełny, bardzo takiej cennej wełny. Natomiast ten fragment tutaj, ten fragment zielony, może z daleka niewidoczny, jest wykonany z jedwabiu, z cennego jedwabiu. Jest znakiem nadziei, znakiem ufności i dlatego jest bardzo blisko serca. Jest tam umieszczony, gdzie mam serce. To znaczy, że w tym mroku życia, w ciemności życia, którą symbolizuje kolor tej stuły, gdzieś rozbłyska jakby z innego materiału wykonana ufność, która jest w moim sercu. To, o czym mówi brat Roger. Niech ufność serca będzie u początku wszystkiego. Ja też wierzę, że ufność, którą mam, nie jest do końca moją ufnością, jest zaufaniem, dlatego jest innego materiału, jest z jedwabiu. Chociaż wygląda bardzo podobnie, gdybyście podeszli, nie zauważylibyście gołym okiem różnica, jednak różnica jest istotna. To jest jedwab, to już nie jest wełna. Nasza ufność zawsze jest u początku. Moja ufność jest w Bogu, dlatego nie można jej zniszczyć, można o niej zapomnieć. Ufności nie da się. Jeżeli ktoś chce stworzyć w kimś ufność, to znaczy, że mu bardzo nie ufa. Ja nie mogę, ja mogę najwyżej zawołać ufność, która już jest w tobie, we mnie. Ona jest w Bogu, dlatego nie można jej zniszczyć. Nasze źródła są w Bogu. Moja ufność jest ukryta w Bogu. Moje zaufanie jest w Bogu. Dlatego nikt go nie może zniszczyć. Można go zasłonić jakąś kolektywną nieświadomością, ale nie da się go zniszczyć. On ciągle gdzieś w głębi tkwi. Można ją wzbudzić, powołać, zawołać, rozbudzić, ale nie stworzyć. Ufności nie da się stworzyć. Ufność jest z Boga. Wszystkie nasze źródła są w Bogu.
Witamy bardzo serdecznie na kolejnym odcinku naszego zatrzymania w Wielkim Poście z księdzem Krzysztofem Grzywoczem w Roku Nadziei. Dzisiaj naszym gościem jest ksiądz Mirosław Maliński, Malina. Przyjechał do nas z Wrocławia. Witaj bardzo serdecznie.
Witam także wszystkich, którzy nas słuchają, oglądają.
Mieliśmy już okazję spotkać się kiedyś, rozmawiać ze sobą.
Wtedy spotkaliśmy się w Maciejówce, a nie darmo o tym mówię, bo ksiądz Maliński, można powiedzieć, jest od małżeństw i od studentów. Studenci, bo to Centralny Ośrodek Duszpasterstwa Akademickiego Maciejówka. Dobrze powiedziałem?
Zgadza się, bardzo, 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 bardzo poprawnie.
<laughs> Starałem się. No już nie wspomnę o licznych publikacjach, które popełniłeś. Ale dzisiaj przyjąłeś nasze zaproszenie ze względu na Krzysztofa i ze względu na książkę. Zastanawialiśmy się, które. Wybraliśmy książkę pod tytułem Jak smakować życie księdza Krzysztofa Grzywocza. Książka pięknie wydana. W środku towarzyszą nam, wspomnijmy o tym, obrazy, grafiki pani profesor Marty Makarczuk, którą serdecznie pozdrawiamy.
Makarczuk, Krakowa.
Natomiast gdybyś mógł słówko powiedzieć, skąd ta książka się w ogóle wzięła, jak ona powstała?
Tak, tak. Ten obraz na okładce wisi u nas w duszpasterstwie. Jak się schodzi po schodach, to się wchodzi właśnie na ten obraz. Duży, ogromny obraz. Wszyscy go podziwiają. Książka wzięła się... Bo to Krzysiu, zaprosiliśmy go na rekolekcję do Maciejówki, już nie pamiętam, 2014 rok chyba jakoś tak, czy 12, tak.
12.
Miał rekolekcję dla studentów i dla rodzin też. I przyznam się, nie przypadło mi do gustu jakoś tak. Słuchałem tego, kompletnie do mnie to nie trafiało. Mówię, a mogę kogoś lepszego zaprosić. Tak zupełnie to przeszło obok mnie. Nic, kompletnie nic nie trafiało do mnie. I minęły chyba z 6 lat, koło 2000 roku, gdzieś tam porządkując jakieś materiały, znalazłem nagrania z tych rekolekcji i zacząłem je słuchać. Mówię, niesamowite, to jest tak dobry materiał. I bardzo we mnie ożyły i wtedy od razu z Danielem żeśmy zdecydowali się, że to jest godne książki, dobrego wydania. I okazuje się, że no, nie wiem, ta książka w sprzedaży jest chyba z 4 lata, czy 2 lata. Nie wiem, 4 lata będzie w sprzedaży. I się cały czas cieszy ogromną popularnością wśród ludzi. I ludzie nieustannie o nią pytają, ponieważ odnajdują w tej książce odpowiedzi na pytania, które sobie stawiają, a których czasami nawet nie są świadomi. Że chodzą z jakimś pytaniem, jak jakieś, chociażby, jaka jest różnica między ufnością, dobrą ufnością, a takim stanem zuchwałości pewnej. Nie?
Aha.
I to te pytania, które ta książka porusza i odpowiedzi, które są, niesłychanie ludziom pomagają w rozwoju duchowym. Także to jest książka super na Wielki Post. Super na Wielki Post.
Ale wiesz co, a propos olśnienia, o którym mówisz i o odkryciu, które się dokonało po kilku latach, to ja też przygotowując się do naszego spotkania, też <laughs> doznałem pewnego olśnienia, bo tak jakbym pierwszy raz to czytał. Krzysztof przywołuje postać swojego przyjaciela, księdza Krystiana, który po przemianach, które miały miejsce w Europie, szczególnie tu wschodniej, wyjeżdża do Magdeburga i tam z pracą po prostu duszpasterską. I ksiądz Krystian kupuje maszynę taką do tkania tkacką. Do czego zmierzam? Bo wiesz, nawet szukałem. Otrzymał od niego stułę. Wiesz, a propos tej ufności i nadziei, i mamy rok nadziei, Krzysztof mówi o zaufaniu. Stuła jest fioletowa, natomiast gdzieś tam w niej jest zielona nitka. I ta zielona nitka, mówię, mamo, ale nam się to wszystko jakoś tutaj poukładało. A Krzysztof jeszcze mówi, wiesz, o źródle, że on tą stułę jakoś tutaj na sercu trzymał i że ta nitka coś tutaj do serca, ale w ten sposób prowadzi nas do źródła. No a wszystkie moje źródła są w tobie. To taki, wiesz, leitmotiv, nie? Dla Krzysztofa. I tak sobie później pomyślałem, a drugim takim jakby leitmotivem w tej książce to jest spotkanie z Bartymeuszem. On tam cały czas się przewija.
No i tutaj to jest podobna sprawa z Bartymeuszem, bo tam no, pierwsze spotkanie z tym ślepcem uczniów Chrystusa jest takie: przestań, co wołasz, nie krzycz, uspokajają go, uspokój się. I to jest moment, w którym oni są sami z tym, z kalectwem tego człowieka i z cierpieniem tego człowieka. I są bezradni wobec tego, nie są w stanie, nie ma źródła po prostu.
Mhm.
Siły jakiejś, nie wiedzą, co z tym zrobić. No najlepiej ucisz się, nie krzycz, już przestań krzyczeć. I nagle wszystko się zmienia, kiedy Chrystus mówi, zawołajcie go. I kiedy są z Chrystusem, to nagle otwiera się źródło. I mówią do niego coś zupełnie innego. Bądź dobrej myśli. Bądź dobrej myśli, wołacie. W nich następuje przemiana. Pierwsza przemiana następuje w nich, w tych, którzy go uciszali, i otwiera się zupełnie nowe perspektywy, zupełnie nowe spojrzenie na całą sytuację. I to wszystkie nasze źródła są w tobie, nie? Dopóki tego źródła nie ma, no to ucisz się i uspokój się, bo jesteśmy bezradni wobec twojej sytuacji.
A to niesamowite, bo wiesz, kieruje nas to na to, co jest najważniejsze, czyli na źródło, żebyśmy też nie zapominali, bo Krzysztof nas tu pionizował wiele razy, że to nie ja jestem kreatorem, to nie jest mój produkt, tak? To nie ja daję nadzieję temu człowiekowi, ale z drugiej strony, wiesz, to o czym mówisz, rola tych osób, które zachodzi jakby w pewne współdziałanie.
Tak. To więc to jest ciekawe. Dla mnie to jest, ja w zasadzie redagując tą książkę, bo ja ją redagowałem też, to dokonałem dwóch gigantycznych odkryć, bardzo prostych. Pierwsze odkrycie to to, że Chrystus nie zrobił niczego sam. Żadnego cudu, żadnego nauczania, żadnego kazania, nic. Pierw zebrał ekipę i dopiero jak była zebrana ekipa, to zaczął swoje nauczanie, zaczął cuda. I te pierwsze spotkania są niebywałe.
To, co się stało z uczniami Jana Chrzciciela, nie? To jest Mesjasz, oni poszli za nim, on stanął, odwrócił się, no i zadaje im pytanie z tezą, czego szukacie, nie? To znaczy, Chrystus już wie, że szukają. Mówi, ja już wiem, że szukacie, ale czego szukacie? No i oni odpowiadają, gdzie mieszkasz? Skąd taki pomysł w tych chłopakach, żeby zapytać o coś takiego? To jest Emanuel, Bóg z nami, nie? I oni no, dosłownie w dziesiątkę trafiają. I Chrystus nie mówi, no tam czwarta ulica po prawej stronie, ten duży dom. Tylko mówi, chodźcie, zobaczycie. Skąd? I dla mnie to jest pytanie na przykład dla wszystkich ojców duchownych w seminariach. Jak można prowadzić formację kleryków, żeby zadawali tak trafne pytania? I jak wyglądała formacja Jana Chrzciciela, że doprowadził tych uczniów do tak trafnych pytań? I to mi towarzyszyło przez kilka ładnych lat, to pytanie. I odpowiedź, którą znalazłem, jest banalnie prosta. Chrystus i Jan Chrzciciel to byli kuzynowie.
No tak, krewni.
Na pewno bawili się w piaskownicy razem, biegali po ogrodzie. Jeśli była piłka, to grali w piłkę, chodzili na ryby. No i na pewno było tak, że na ferie Jezus jeździł do Jana Chrzciciela, Jan Chrzciciel przyjeżdżał do Jezusa na wakacje. I po prostu Jan Chrzciciel mówił im o tym, jak fajnie było mieszkać u Chrystusa. Jakie to były fajne...
Fajnie było na wakacjach.
Na wakacjach. Jak do niego pojechałem, jak tego... I oni po prostu, gdzie mieszkasz, no? My chcemy przeżyć to samo, wiesz? I to jest od początku, to jest sedno Ewangelii. Możemy przekazać tylko to, co żeśmy sami przeżyli. Teorii żadnej nic nie przekazać. Tylko to, co żeśmy sami przeżyli, nie? I to zawołajcie go z tym Bartymeuszem, to jest ten moment, w którym uczniowie Chrystusa coś przeżywają. Znaczy, nie jesteśmy sami w naszym problemie.
A to wiesz, wejdę ci zdanie, a nie wydaje ci się, że to trochę skrzeczy w tym, że w tym naszym dzisiejszym społeczeństwie jesteśmy indywidualnościami, że nam to za bardzo nie gra, że tak razem, bo używasz liczby mnogiej, symbolicznie oczywiście.
Tak, ale to Krzysiu w tej książce dokonuje niesamowitego rozróżnienia między poczuciem niezależności a samodzielnością. Wychowanie, które prowadzi do niezależności, jest błędnym wychowaniem. To jest wychowanie, które prowadzi donikąd, bo my nigdy nie będziemy niezależni. I jak widzę, wiesz, czasami mamuśki, które wychowują swoje córeczki, najważniejsze, żebyś była niezależna, żebyś od nikogo nie zależała, żebyś nie zależała od szefa w pracy, od firmy swojej, od, broń Boże, od męża, od takiej kompletnie, ta niezależność to jest autostrada w kierunku samotności, a nawet izolacji bardziej.
Osamotnienie.
Bo ta osamotnienia, tak, bo Krzysiu bardzo ma dobry stosunek do samotności, a też rozróżnia sam między samotnością a izolacją, czy osamotnieniem, czy opuszczeniem.
I tak.
To są inne rzeczy u niego.
I zgodzenie się na zależność, nie? Że wiesz, no jechałem dzisiaj tutaj pociągiem, jakąś panią spotkałem, porozmawialiśmy chwilę w pociągu. Mój nastrój dzisiaj zależy od tego spotkania, które przeżyłem w pociągu, od tego, jak żeśmy się tu przywitali w studio. Zależymy od siebie i to jest oczywiste. Co więcej, ta zależność między nami ma ogromną siłę, ogromną moc. I to jest coś, co to widać, rozmnożenie chleba, wydajcie im jeść, te wszystkie rzeczy, czy nie wiem, Kana Galilejska. Kana Galilejska jest niesłychana, bo tam zmienia się, Bóg zmienia zdanie, Chrystus zmienia zdanie. Nie mają wina, nie? No to jest być może opowieść o sytuacji bardzo skrajnej. Wesele, to tam trzeba się weselić. W Piśmie Świętym wino jest symbolem radości, nie? Czy jest wesele, na którym nie ma radości? No można sobie wejść w takie sposoby rozumienia tej całej sceny. Nie, twoja sprawa, czy to nie jest nasza sprawa, nie wchodzimy w to, Chrystus mówi. I za chwilkę mówi, napełnijcie stągwie wodą. Co się wydarzyło takiego, że on zmienił zdanie? I to jest w ogóle, to jest, na tym polega modlitwa maryjna też. Nie? Ona mówi tylko, jakaś sytuacja, nie mają wina. Nie zajmujemy się tym. Ale chciałabym, żebyś wiedział, że zrobimy wszystko, cokolwiek ty powiesz. Mamy gotowość współpracy, współdziałania. Ty powiesz co? My to zrobimy. A jak ta sytuacja jest, to zmienia zupełnie sytuację. To napełnicie stągwie wodą. I następuje współpraca. I co więcej, tam jest dużo takich momentów zaufania i głębokiego zaufania. Napełnili po brzegi, nie? Nie trzy czwarte, nie coś tam, tylko to tam te niuanse, które Jan wydobywa, pokazują, że ta gotowość współpracy jest i cud jest wspólny. Zresztą to jest potem niesamowite. A słudzy, którzy czerpali wodę, która stała się winem, czy najprawdopodobniej to było tak, że oni zaczerpnęli wodę. Jak nieśli, ile tam było ufności w tych ludzi, nie?
Wiesz co, no ale dobrze, to w takim razie jak to się ma, wiesz, bo mówisz tutaj o tej ufności, ale każdy z nas potrzebuje jakby takiego, nie wiem, zabezpieczenia, jakiejś porządnej polisy i czymś jakby naturalnym jest gromadzenie, że my chcemy się zabezpieczyć. Gromadzimy, bo a nuż.
No i teraz dokładnie uderzyłeś w punkt kolejnego odkrycia tej książki. Nie wiem, czy w czasie redagowania, czy później, ale nagle zrozumiałem przypowieść, której ja uważałem, że ona nie mogła od Chrystusa pochodzić. Wiele lat i bywało tak, to już przepraszam bardzo, powinien się wyspowiadać. Było tak, że jak była nam ta przypowieść, ja omijałem ją, bo stwierdziłem, że to jest na pewno jakiś dopisek późniejszy. Chodzi o to o spichlerzach.
Aha.
Facetowi obrodziło pole. No i co ma z tym zrobić? Ma się zmarnować, co? Rozbudował spichlerze, na to słyszy, że jest głupim.
Ja jestem z Wielkopolski. To jest dla mnie nie do przyjęcia coś takiego. No co, ma się zmarnować, ma to wyrzucić, ma nie zebrać z pola. No. Biblia poznańska, nie? Rozbudy spichlerze.
Ale centusie to w Małopolsce.
<laughs> Ale w poznańskim to jest, ja nie wiem, jak to poznaniacy, to pewnie nie ja jeden omijam tą przypowieść.
<laughs>
I nie radziłem sobie z tym, kompletnie sobie z tym nie radziłem. Co za pomysł? I przyszła myśl bardzo, bardzo prosta. A co mógł zrobić innego? Obrodziło mi pole. Co mógł zrobić? Wyjść przed dom i się rozejrzeć, a komu nie obrodziło pole? O, tam mu nie obrodziło pole. To mu zawiozę. Tam mu nie obrodziło pole, to mu zawiozę, nie? No dobrze, ale za 5 lat tobie nie obrodzi pole. No to wtedy wyjdę przed dom i rozglądam się, kto pierwszy mi przywiezie.
A, w domu jesteśmy. To współdziałanie.
Wzajemność, wzajemność.
A.
To jest przypowieść o wzajemności, wiesz? Ale wzajemność, przygotowanie przestrzeni wzajemności wiąże się z ryzykiem. To jest ryzyko. To jest ryzyko.
Ktoś nas wykiwa.
I tak, może się nie sprawdzi, może się nie uda, może...
Może.
Ja widzę teraz, niektórzy są małżeństwa, które też po przeczytaniu tej książki starają się nie zabezpieczać za bardzo. To co Krzysiu mówi w tej książce, że za bardzo, nie? Tak za bardzo, nie? Nie martwcie się zbytnio, zbytnio, za bardzo się nie martwcie, nie?
Zbyt.
I są małżeństwa, które próbują żyć na takim minimum potrzeb. To, co jest niezbędne, to mamy, ale nie gromadzimy, nie? Dzieciaki nie mają całej szafy pluszaków, mają jednego pluszaczka, nie? Którego kochają, ale wystarczy jeden. Ubrania, rzeczy, to, co nam jest potrzebne, takie i niech to nam wystarczy, nie? I niech to nam wystarczy.
Muszę głowę posypać popiołem, <laughs>
<laughs> Ja, wiesz, czasami się udaje, a czasami się nie udaje, no.
ale znaczy, ale wiesz co, w tym kontekście tak może trochę subiektywnie, ale bardzo mi zależy na koniec. Chciałem cię zapytać, bo mówisz, że to było dla ciebie w jakiś sposób odkrycie, a na początku to gdzieś tam leżały w waszych zasobach te nagrania. To gdybyś mógł się podzielić tak subiektywnie, bo rozumiem, że odkrył to przed tobą Krzysztof. Że to było to odkrycie. Wiesz, chciałem też zapytać, w jaki sposób to rezonuje, czy rezonowało, no bo jego zaginięciu, kiedy ty jeszcze raz odszukałeś te teksty, te nagrania, kiedy z nimi pracowałeś.
Ja, wiesz, coś się zastanawiałem, jak Krzysztof reagował na... No bo Krzysztof był bardzo przenikliwy, miał spojrzenie i był bardzo, jak powiedzieć, empatyczny, ale też bardzo uważny, nie? I pewnie Zauważył, że rekolekcje, które głosi u mnie, nie ruszają mnie za bardzo i że nie tryskam z zachwytów i jak on sobie z tym poradził też, nie? Mi się wydaje, że Krzysiu mówił tak, pewnie sobie tak, rzucaj chleb na wody płynące, jak u Koheleta, nie? Rzucaj i nie patrz, kiedy zje. Kto zje, kiedy zje. Rzucaj już. I to jest ta swoboda Krzysia, nie? Że on nie jest autorem tego dzieła, nie? On bierze udział w tym dziele. Jego zadanie jest przynieść notatki, otworzyć zeszycik, ładnie po polsku to przeczytać, powiedzieć to, co sam przeżył. A co się dalej z tym stanie, to już... I to jest ewidentna Ewangelia, nie? Gdzieś lata później nagle to po prostu ja musiałem też w jakiś sposób życiowo do tego dojrzeć sobie, żeby nagle te słowa były im potrzebne, nie? I teraz przestałem się kompletnie martwić, biorę książkę jakąś, ta książka kompletnie do mnie przemawia, to jest świetna książka o duchowości. W ogóle się tym nie martwię. Przyjdzie czas, za 5 lat wezmę tę książkę, wtedy mi pomoże. Dzisiaj, no nie na dzisiaj, no. Dzisiaj coś innego.
Dzięki. W takim razie zostawiamy naszych słuchaczy, którzy nas oglądają lub słuchają, chyba z tymi spichlerzami, nie?
To spichlerze są kapitalne, ale ta książka skrzy się od rewelacyjnych myśli i sądzę, że ktokolwiek będzie ją czytał w Wielkim Poście w tym roku, to znajdzie dla siebie tam paśnik, karmnik i tam sobie wydziobie bardzo fajne ziarenka.
I jeszcze wiesz co, właśnie bądź dobrej myśli. Mi to pachnie tą nadzieją, a szczególnie teraz w tym roku jubileuszowym. To jest to.
No to jest papież Franciszek, to on bardzo utkwił u świętego Pawła.
Tak.
Nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Czasami nie zdajemy sobie sprawy, że ta miłość jest rozlana, że mamy tak ogromny potencjał dobra w sobie, że czasami, tak ci ludzie u Bartymeusza, nie? Uciszali go, uciszali go i czasami jedno słowo Chrystusa wystarczyło, że nagle zupełnie zmieni postawę swoją, nie? I to jest w nas, my to wnosimy sobie, w tych naczyniach glinianych nosimy w sobie przeogromną moc. Nie? Miłość Boża rozlana, nie będzie rozlana, nie kiedyś się rozleje, jest rozlana w naszych sercach.
Tylko jest.
No.
Bardzo dziękuję. Naszym gościem był ksiądz Mirosław Maliński, Malina. To jest nasze pierwsze spotkanie. Zapraszamy na kolejne wokół kolejnej publikacji księdza Krzysztofa Grzywocza. I bardzo dziękujemy serdecznie tym wszystkim osobom, które nas wsparły, dzięki którym mogliśmy dzisiaj się spotkać. Dziękujemy.
Co to dla ciebie znaczy? Powiedzieć komuś, bądź dobrej myśli. To jest jedno z podstawowych przesłań chrześcijańskich. To jest to zdanie, które mówi mi Bóg. To znaczy, że to zdanie stwarza ową mądrą myśl.
Tylko to jest pełne ufności, mądrości spojrzenie, które widzi w tym wydarzeniu, które spotykam, dobrą myśl. To pojęcie myśl to jest coś więcej niż tylko intelektualna myśl. To jest też dobra myśl moich uczuć, zachowań, gestów. To jest taki myśl jako sens, jako bogactwo, bądź dobrego bogactwa. Znaczy w zaufaniu, w tym spojrzeniu człowieka ubogiego widzę w wydarzeniu wartość, dobrą myśl w sensie dobrego sensu, buen sensu, takiego bogactwa, że ta chwila ma bogactwo. I mówiąc drugiemu człowiekowi, bądź dobrej myśli, mówię mu, w tobie jest dobra myśl, ja ją nie stwarzam, mówiąc tobie, bądź dobrej myśli, tylko ja ci pozwalam odkryć. Jeśli ja mówię, że ja muszę zdobyć twoje zaufanie, to znaczy, że ja nie ufam tobie. Nie? To już jest kolektywna nieświadomość, nieufna. Ja nie muszę zdobywać twojego zaufania. Ono jest w tobie. My nie stwarzamy zaufania. Zaufanie jest w nas. Tak samo tu ta dobra myśl jest już w tej sytuacji. Ja nie muszę mówić do dobrej lampki wina, bądź dobrym winem i wino staje się dobre. Nie? Mówiąc bądź dobrej myśli, mówię to, jakby wskazuję, przypominam temu winu, jesteś dobrym winem. Przypominam tobie, temu człowiekowi, w tobie jest dobra myśl. Nie? To jest taka wymiana zaufania, wymiana spojrzeń, które mówimy sobie nawzajem, bądź dobrej myśli. To znaczy w tym spojrzeniu pełnym ufności odkrywam bogactwo w tym wydarzeniu, w tym spotkaniu. Odkrywam, nie stwarzam. Zawsze nasze oczy widzą lepiej innych niż siebie samego. I to jest też nasza genialna odpowiedzialność za siebie, taka wzajemność, że ja mówię tobie bądź dobrej myśli, a ty mi mówisz bądź dobrej myśli. Gdyby człowiek się zamknął sam w sobie, w swoim pomieszczeniu i próbował sobie mówić sobie samemu tylko w tej izolacji bądź dobrej myśli, to nie bylibyśmy dobrej myśli. To jest taka wzajemność. Jeden człowiek mówi do drugiego, bądź dobrej myśli. Ja w spojrzeniu drugiego człowieka odkrywam to, co mogę w sobie smakować. A on w moim spojrzeniu odkryje to, co on może smakować. Nie? To bycie dobre, to jest dobra myśl, to jest dobra chwila, to jest dobry moment, to jest dobra książka, dobry film, dobre spotkanie, dobra osoba, dobre uczucie, dobry sen, dobre wspomnienie. To jest dobra rzecz, żeby smakować. Nie? To jest bardzo głębokie, mądre zdanie. Mówić sobie. To jest też nasze chrześcijańskie przesłanie, nasza chrześcijańska służba, służba ludzi mądrych. Mówić innym, bądź dobrej myśli. Mówić sobie, mówić innym, bądź dobrej myśli do rzeczywistości, która mnie spotyka. Po to, żeby jej się nie bać, żeby także, żebym ja miał odwagę smakować tę chwilę, tak jak smakowali tę chwilę ludzie, którzy powiedzieli do niewidomego, bądź dobrej myśli, ale też oni smakowali tę chwilę. Oni mówiąc to, uświadomili sobie to. Mamy tylko to, co oddaliśmy. W tym mówieniu komuś, bądź dobrej myśli, ja też tą myśl jako dobrą przyjmuję. W tym oddaniu. Nie? Tak jak No, wtedy ja mogę też smakować tę dobrą myśl. Bardzo głębokie treści kryją się w tym jednym zdaniu. Bądź dobrej myśli. To są mądrzy ludzie, którzy odkrywają w rzeczywistości nie tylko tego, czego nie ma, taki syndrom zespołu pourazowego, ale to, co jest dobrą myślą. My usłyszymy w Eucharystii słowa: pełne są niebiosa i ziemia Twojej chwały. Pełne, pleni sunt. Nie takie nakapane tam gdzieś, pyk, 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 takie trzy kropelki na całą Polskę. I szukaj tutaj biedaku gdzieś, czy w Bieszczadach, czy w Warszawie. Te pełne są niebiosa i ziemia chwały Boga, Jego bogactwa, Jego wspaniałości. To jest też bądź dobrej myśli, znaczy, że ja widzę w tych konkretnych, nawet w trudnych wydarzeniach to, co jest dobrą myślą, nawet tak jak w życiu niewidomego człowieka.